The fight regained. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight.
Halo, halo, witam serdecznie, jestem Chabas i witam ponownie w Scrap Mechaniku. Jak widzicie, mamy nową, nową rzecz, nowy patch był w trakcie i stworzyliśmy coś takiego do malowania. Aktualnie pokazuję wam, jak wygląda, nagrywałem to już przed chwilą. Niestety zabrakło mi miejsca na dysku, jak się okazało, i muszę nagrać to jeszcze raz, więc powiem wam wszystkim, o co tutaj chodzi. Pokazuję w tym miejscu, w jaki sposób wygląda aktualnie malowanie różnych przedmiotów. I wygląda to naprawdę bardzo obiecująco, bardzo fajna rzecz i mam nadzieję, że wszyscy będą z tego oczywiście korzystać. Ja sobie już to powoli usunę, nie będę tego potrzebować. Natomiast w tym odcinku nie będziemy się zajmować ciągnikiem. Ja mam pewien tutaj projekt już ciągnika zrobiony. Niestety materiały, które wykorzystałem do całej tej przyczepy między innymi, nie były odpowiednie. To znaczy ten metal, fakt, wygląda on bardzo ładnie i tak dalej, natomiast nie działa tak, jak powinien. E, oczywiście tutaj wszystko działa tak, jak e, jest ok, tak? Ono się ustawia, widzicie, mamy wejście oczywiście na górę. Czasami działa to wejście, czasami nie. Nie mam skończonego tego wysięgnika jeszcze, więc e, dlatego też nie chciałem wam tego pokazywać. Natomiast mamy początek, tak jak wspominałem, naszego ciągnika siodłowego, można tak go nazwać. I pokażę wam, jak aktualnie działa moje, mój pomysł na podłączanie tej. Musimy oczywiście wcelować tutaj. Widzicie, z tyłu mamy taki mechanizm. On oczywiście może być, wyglądać troszeczkę inaczej w dalszej, powiedzmy, fazie rozwojowej, to znaczy ładniej po prostu. Może to być tam w jakiś sposób ukryte i tak dalej. Natomiast jak widzicie, wszystko działa. On w tym momencie zostaje zapięty. Całość jest zapięta. Przechodzimy sobie tutaj, wyłączamy nasze podpory i wszystko on ładnie tutaj siada, widzicie, na naszym, na naszym samochodzie. Tak mniej więcej to ma wyglądać. Tu wiadomo, musi być jeszcze jakaś podpora, żeby to się nie opierało nam na kołach. Natomiast jak widzicie, zaczynają się straszne lagi. Zaraz ja sobie ściszę trochę grę. Straszne lagi się zaczynają, natomiast całość działa. To znaczy możemy skręcać, możemy jeździć, możemy wszystko robić, wozić ze sobą, to możemy cofać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ze względu na to, że jest to tak ciężki mech, tak ciężki materiał, no to całość jest lekko przeciążana, dlatego musiałem to zabudować tak z przodu. Tak to, tak to aktualnie wygląda mój status pracy nad ciągnikiem. Ja sobie już to odłączę, pozwolicie. Pyk. I możemy w tym momencie już odjechać. Całość samochodu działa i tak dalej. To były testy, oczywiście prototyp jakiś. Natomiast cóż, na razie nie będziemy się tym zajmować. Niedługo święta i ja, tak jak wspominałem, wyjeżdżam i potrzebuję jednak e, nagrać kilka odcinków. Natomiast ta praca nad tymi ciągnikami byłaby dla mnie morderstwem i chciałbym aktualnie tego uniknąć. Opuśćmy sobie naszą windę. Zostawiłem ją na górze najwidoczniej. Jedziemy na górę. To już wam pokazywałem prawdopodobnie. Natomiast tutaj jest miejsce, w którym zaczniemy aktualną pracę. Jak zapewne widzicie gdzieś tam w oddali, za chwilę wam pokażę, tylko sobie zrobię mój podest tak jak miał on wyglądać. To jest na razie podest roboczy. Jak widzicie tam w oddali te silosy, to jest miejsce, do którego ja chciałbym się móc dostać w bardzo łatwy i szybki sposób. I właśnie w tym celu zbudujemy sobie szybką kolejkę linową. Chyba nie można tego tak nazwać. Natomiast tak będzie to wyglądać. Tutaj jeszcze jeden klocek. Chciałbym, żeby to w miarę ładnie wyglądało. Będzie oczywiście początek naszego, naszej e, kolejki. Przyczepione będzie ładnie tutaj do sufitów. Dzięki temu nie będziemy musieli kombinować nad różnymi rzeczami. Tak będzie wyglądać nasza szyna. Będzie to pojedynczy po prostu pasek z tego. Teoretycznie moglibyśmy sobie to pomalować w tym momencie, tak? Na przykład na czarno. Zobaczcie. To usuńmy. I tak może wyglądać na przykład nasza szyna w tym momencie. Myślę, że jest to całkiem, całkiem fajnie wygląda i można o tym pomyśleć. Na razie zajmiemy się oczywiście czymś innym, a mianowicie stworzeniem naszego go-karta, znaczy go-karta, Przecież ja się kiedyś zabiję, jeszcze raz spadnę. Mówię wam, nagrywałem to niedawno, znaczy godzinę temu. Zabrakło mi miejsca na dysku. Natomiast po prostu ile razy ja spadłem z tego, to nie macie nawet e, najmniejszego pojęcia, co ja chciałem zrobić. A, dobra, to jest ok. Chciałem nasz podest zrobić. Tu chcę wskoczyć na górę. Zrobimy sobie taki jeszcze tutaj wejście. Trochę takie robocze, natomiast dzięki temu będziemy mogli się tutaj dostać. Dobra. W tym momencie stwórzmy sobie podstawę do naszego, naszego wózka. Jak to zrobimy? Bardzo prosty sposób. Całość będzie oparta na tych właśnie rurkach, które tutaj mam. I mam nadzieję, że będzie wyglądać bardzo fajnie. Dobra, z przodu będzie przyczep. <clears throat> To jest... Kurde, co mi się z gardłem dzieje? <clears throat> To jest początek oczywiście naszego wózka. W tym momencie... Dobra. Dobra. Ja muszę to przemyśleć. Dokładnie muszę to przemyśleć. W tym miejscu będziemy mieć podczepiony... Chociaż nie wiem, czy to nie jest za nisko jeszcze trochę. Nie, to będzie za nisko. To będzie troszeczkę za nisko. Będziemy musieli jeszcze raz rozpocząć naszą tutaj budowę i rozpocząć ją troszeczkę, troszeczkę wyżej. A czemu? Zaraz, zaraz zobaczycie, o co mi tutaj chodzi. Dobra, rozpocznijmy to jeszcze raz. Pyk, jest podłączone. I w tym miejscu zaczniemy właśnie nasz przyczep, który będzie wyglądał w następujący sposób. Tu będzie do przodu to jedno, to będzie w dół, to będzie w dół, tutaj będzie w dół, pyk, pyk i jest błąd. Więc to tak nie będzie. Natomiast zaraz Wam wytłumaczę, o co mi chodzi z tym przyczepem. To będzie, na tym będzie się trzymać cała nasza konstrukcja, więc w związku z tym chciałbym, żeby to mogło się obracać. Dlaczego? Bo będziemy robić zakręty. Dzięki temu te przednie i tylne, bo będą dwa takie, przedni i tylny ten, nie wiem jak to nazwać, O, za nisko. Prowadnica? Czy można to nazwać prowadnicą? Nie mam pojęcia. Natomiast obie te prowadnice będą mogły niezależnie się obracać i właśnie na tym mi najbardziej w tym momencie zależy. Więc yy, okej. Mamy to. Natomiast tutaj musimy troszeczkę powalczyć z tym słupkiem. Ten słupek nie może w tym miejscu stać. Zaraz ja sobie tutaj dobuduję jeszcze trochę naszego podestu. O, czy ja tu się złapię? Dobra. To musi, zbudujemy sobie tutaj w tym miejscu dzięki temu. Ok. Dzięki temu tutaj będę mógł oczywiście zbudować nasz, nasze jeszcze jedno kółko, które będzie tu nam potrzebne. Pyk, widzicie? Dzięki temu mamy naszą pierwszą prowadnicę gotową. I tak, w taki sam sposób będziemy za chwileczkę robić drugą część. Dobra. Więc zróbmy obrót w tą stronę. Tu będzie to. Tylko tutaj musimy zrobić mały fortel. Skoro nie ma tych cztero podziału na cztery, zaraz, bo ja nie widzę tego z tej odległości, więc podejdę sobie bliżej. Skoro nie ma podziału tutaj na cztery takie rurki, to nie to, to nie to, o, to to. To będziemy musieli to zrobić w sposób troszeczkę oszukany. Zejdziemy sobie tutaj na dół. Normalnie parkury. To będzie tutaj. I teraz <clears throat> teraz potrzebujemy kolejny trójniczek. Tutaj. Tu potrzebuję trójniczek? Zaraz, zaraz, zaraz.
Potrzebuję trójniczek, tylko zastanawiam się, w którą stronę on ma być. Ok. Dobra, jest ok. Następny zrobimy sobie, go obrócimy tutaj. Nie tak. W ten sposób. To będzie tutaj. Tu będą uchwyty do naszego wózka. Natomiast w tym miejscu oczywiście stworzymy sobie pyk, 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 pyk. Ok. Tak to miało wyglądać. Bardzo pięknie. Nie to. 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 Tu lecimy w dół. Mam nadzieję, że nie jest za nisko, ale chyba, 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 chyba jest. Zaraz, zaraz. Czy ja tutaj... Nie, jest ok, dobra. Tu jest dobrze. Następnie musimy oczywiście dołożyć tutaj jeden klocek, tutaj jeden klocek. I w tym momencie będziemy się przenosić już tutaj w tą stronę. Jest ok, jest ok, jest ok. Pyk. I tak to wygląda. Mamy podstawy naszego go-kart. Go-karta. Co ja mam z tym go-kartem? Chodzi mi oczywiście o nasz wózek do przewożenia nas. W tym momencie możemy zacząć walczyć, jak to mocne słowa, z naszym już tutaj podwieszeniem tego. Dobra. Mamy kilka możliwości. Możemy sobie to zabudować, wtedy całość będzie wyglądać dużo bardziej nowocześnie. Możemy zrobić sobie coś w stylu jakiegoś oldschoolowego takiego go-kart, go-karta, wózka, coś w tym stylu. Zaraz, żebyśmy się nie pogubili. Dobra, to już możemy skasować.
To już nam nie będzie potrzebne. I w tym momencie możemy właśnie, mamy różne możliwości oczywiście. Ja sobie to jeszcze troszkę przedłużę, gdzieś mniej więcej właśnie dotąd. I w tym miejscu możemy zacząć walczyć. To znaczy, e, szerokość, długość, wysokość tego wszystkiego to jest już zależne od nas. Tylko pamiętajcie, żeby nie przegiąć w żadną stronę, to znaczy nie dociążyć za bardzo tyłu, nie dociążyć przodu i starać się to w miarę zrobić zrównoważone. Dzięki temu całość będzie działać Wam tak jak należy. E, dobra, my sobie tutaj zrobimy jeszcze... No i pamiętajcie, nie metalowe klocki, nie w tym wypadku. Boję się, że te medium klocki, które ja teraz używam, mogą robić Wam problemy. Więc nie wiem, czy sobie ich nie usunąć mimo wszystko. I skoro możemy malować te klocki, to ja sobie to zrobię tym urządzeniem. To są lżejsze klocki i dzięki temu właśnie całość będzie yy, tak, jak być powinna. Dobra, tu jest ok, tu jest ok. Teraz zróbmy sobie jeszcze przód. Wygląda to całkiem obiecująco. W tym momencie muszę zobaczyć tylko, czy wysokość tego... Troszkę się obawiam, czy to będzie, czy to będzie jeździć. To sobie usuńmy, bo jest za wysoko. Czy to nie będzie obcierać gdzieś tutaj. No ale tego się, o tym się nie przekonamy, jeśli nie spróbujemy oczywiście. Więc e, spróbujmy sobie to oczywiście pozamykać. Teraz, żebyśmy tylko nie przyczepili gdzieś w złym miejscu tego wszystkiego. Dobra. Jedyne, co się obawiam, to jest wcale nie to, że spadnę. Natomiast y, obawiam się tego, że mogło się to przyczepić do naszej szyny. Ze względu na to, że to jest połączone ze sobą, to to mogło się niestety tutaj przyczepić i zaraz spróbujemy to przetestować w taki sposób, że usuniemy naszą szynę.
I teraz pytanie, czy... Zaraz. Ja mogę tutaj na razie ten usunąć. Środkowy klocek. To jest nasza szyna. I w tym momencie spróbujmy sobie przetestować nasze piękne wozidło. Wstawmy sobie oczywiście tutaj to. Wstawmy sobie oczywiście silniki dwa. Będą nam potrzebne niestety. Zaraz. To tu. Pytanie, gdzie to się jeszcze może łączyć? A, tu się jeszcze może to łączyć. Czemu dwa silniki? Bo mamy sześć kół. Do jednego silnika można podłączyć niestety tylko chyba pięć, o ile się nie mylę. I w związku z tym musieliśmy tutaj... O, właśnie. I teraz to wszystko siadło. Czyli jest tak, jak powinno być. Podłączmy sobie oczywiście nasze silniki tutaj, a następnie do wszystkich oprócz tego górnego. Ten górny nie będzie do niczego podłączony i dzięki temu on będzie mógł się swobodnie obracać zgodnie z tym, jaki ma tam dla siebie plan. Dobra, mamy to. I teraz pytanie, jak to ma się obracać? To jest chyba dobrze, to jest chyba dobrze, to jest chyba dobrze. Zaraz się okaże. Zaraz. Tu jest ok. To jedzie do przodu. To jedno koło się źle odwraca. Naprawdę. To jedno koło się na pewno źle odwracało. Kręciło, znaczy się. I zaraz postaramy się to poprawić. To było bodajże to. Teraz jest ok. Teraz popatrzmy dokładnie na tył. Tutaj też jest jakiś problem. No nie, naprawdę musisz mnie tak daleko wyrzucać? Dlaczego? Jedno z tych tylnych kół też się niestety źle tutaj coś kręci. To jest w tą stronę. No, wcale się nie dziwię.
Dobra, teraz jest git. Jest tak, jak być powinno, natomiast problem jest taki, że muszę wszystkie koła obrócić w jedną stronę, bo niestety całość... Naciskam strzałkę do przodu, to... Wow, udało się. Naciskam strzałkę do przodu, to się jadę do tyłu. Cóż, dobra, w tym momencie możemy troszeczkę podkręcić nasze silniki także. Myślę, że tak do połówki jest git. Tada! Całość. Dobrze, to dobrze jest. Jest git. E, jak widzicie, całość jest dosyć stabilna dzięki tej amortyzacji, która tu jest na górze, mimo że <clears throat> one, widzicie, troszkę wariują, to całość jest naprawdę bardzo stabilna i można to jeszcze przyspieszyć, ewentualnie kombinować z tym, ale nie no, dobrze się odwraca, nie? Dobrze się odwraca. Dobra, e, tak to, tak to ma wyglądać. Jest, jest naprawdę bardzo w porządku. Teraz e, kwestia po prostu uładnienia tego. Natomiast e, od razu, żeby nie przedłużać tego, pokażę wam jedną rzecz i pokażę wam, w jaki sposób my będziemy skręcać na tego typu torze. Bardzo prosta rzecz. Dodajemy tutaj rotator oczywiście, dodajemy klocuszek, dodajemy klocuszek, jak się uda, oczywiście go dodać. Powiedzmy takiej odległości. Pyk. Tak naprawdę tutaj e, zależnie już tylko jest od naszego kąta, jaki chcemy się pochylić, czy tam e, przesunąć. Ale tu jest parkour. Normalnie to jest parkour. Dodajemy, nawet moglibyśmy to teoretycznie przedłużyć, natomiast możemy tutaj dodać od razu klocek, zrobić powiedzmy, że taką odległość. Następnie od spodu oczywiście musimy dodać kontroler. Jeśli go gdzieś znajdę. Czy ja mogę to podłączyć tutaj? Prawdopodobnie nie. Czy mogę? Mogę. Jest git. I to ma się obrócić na czerwono, powiedzmy tam o jakieś piętnaście stopni. Sorry, tutaj.
O, to ciekawe. Widzicie? Teraz się odwróciło. I w ten sposób po prostu dodajemy kilka takich, takich urządzeń. Możemy obracać to nawet o głupie pięć stopni tak naprawdę. I dzięki temu będziemy mogli tutaj, dzięki temu oraz... Ciekawe, czy ja to podłączę. Ok. I teraz, jeśli wsiądziemy do naszego samochodu, czy tam do naszej kolejki, zobaczcie, że jest sobie prawie spokojnie. Chyba zbyt duży kąt niestety. Z shiftem, pamiętajcie, osiem stopni. I dodajemy po prostu kolejny, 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 kolejny i to nam się wtedy pięknie odwraca. Czy teraz będzie ok? Aha, wiem, o co chodzi. Tutaj nam się blokuje po prostu nasz e, sufit. Ale tu się zdarzyło. To nam się blokuje. Ostatnio jak coś takiego zrobiłem, to znaczy zlikwidowałem takie rzeczy, to mi cały mój, kurde, wózek spadł. Bo gdzieś było coś niepodłączone. Jest teraz git? Teraz jest git. I teraz on powinien bez problemu sobie wykręcić. Widzicie? Lekki tutaj oczywiście zawahanie, natomiast całość poszła w miarę sprawnie. Możemy dojechać do tego momentu, możemy się cofnąć. I działa to w miarę sprawnie, dzięki właśnie temu, że mamy te dwa obrotowe tutaj. Czy ja mogę to oddalić? Mogę. O, teraz będzie lepiej widać. Zobaczcie, jeden się odwraca, drugi jest w miarę prosto, następnie drugi się przewraca i jedziemy dalej. I w ten sposób możemy zrobić bardzo ładny, delikatny łuk sobie w drugą stronę i gdzieś tam wykręcić i tym podobne rzeczy. Uff, drugi raz to nagrywam i po prostu trafia mnie. Dobra, możemy sobie stanąć. To są, to jest początek, nie wiem, czy nazwać to serią, czy tam... Tak, można to nazwać serią. Kurde, czy ja stąd wyjdę? Możemy to nazwać serią o moich przygodach z budową kolejki. Ja was oczywiście zapraszam na kolejne części i będziemy... Tu trzeba tak uważać z tymi klockami. Czemu tu nie ma jakiegoś kontrol Z, żeby to cofnąć? Chociaż jeden ruch. Czasami się zdarzy tak, Zdarzyło się tak. Na poprzednim moim nagrywaniu, szkoda, że nie mam tam mojej miny albo czegoś, miałem zbudowaną już tą, cały ten tor, aż do tamtych silosów. Następnie chciałem usunąć tutaj jeden klocek i zamiast usunąć go z wagonika, to mi się to przesunęło i usunąłem stąd. Całość poleciała w piździec w dół. Walnęło jak nie wiem co, bo nie było skończone, nie było tam podpory. Jakby była podpora, nie byłoby problemu, natomiast jej nie było i tak się to wszystko zakończyło. Był z wami Chabas, ja was zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Życzę wam wesołych świąt, jeśli ktoś to ogląda przed świętami wielkanocnymi. Oczywiście ja będę kończyć ten, tą kolejkę dopiero niestety w przyszłym tygodniu, tak samo jak moje prace nad moim ciągnikiem, który widzieliście wcześniej. Dopiero w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że uda mi się zakończyć je w miarę, w miarę, w miarę. Dużo roboty czeka mnie oczywiście przy tym. Natomiast widzicie, że całość wygląda dosyć fajnie. Tutaj będziemy mogli walczyć z, ze zmianą tego imidżu, powiedzmy, na tej, na tym wózku, czy na tej całej konstrukcji. To mogłoby być, teoretycznie to mogło być tutaj niższe i tak, żeby to działało, jeśli byśmy po prostu ten trójnik dali w poziomie. I to nie byłoby takie wcale, wcale głupie. Dotąd by było o jeden całe, jeden, dwa, trzy klocki praktycznie byłoby to niższe. No dwa, dobra, o dwa klocki niższe. Dobra. Ja pozdrawiam was, łapki w górę, oglądajcie, no i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.